Dzień dobry moi kochani. Witam Was serdecznie w środę 14 października 2020 roku. Dzisiejszy dzień ma wibrację cyfry 1. Jedynka oznacza nowy początek, nowe plany, nowe pomysły, które chcemy wprowadzać w życie. Chcemy rozpoczynać nowy cykl. W jedynce na pewno kieruje nami ambicja. Jesteśmy bardzo nastawieni na siebie, na swoje ego też. No a ta ambicja powoduje, że nie chcemy nikomu nic zawdzięczać, tylko chcemy mieć takie poczucie, że to ja wszystko zrobiłem, zrobiłam, że to ode mnie wszystko zależy. W jedynce bywamy też uparci, no mamy też oczywiście silną wolę i dużą odporność psychiczną i fizyczną, tak? Mamy taką dużą pewność siebie, no i chęć podejmowania decyzji. Na pewno nie będziemy się dzisiaj nikogo radzić, nikogo o nic pytać, tylko wszystko będziemy chcieli zrobić sami. No taka jest jedynka. Jeżeli chodzi o księżyc, księżyc nadal przebywa w znaku Panny. No to nam daje dużą roztropność, daje nam dużą też niestety krytyczność, bo to może być w nadmiernej ilości. To takie właśnie krytyczne podejście, no taka drobiazgowość wręcz, tak? Na pewno dzisiaj, jeżeli podejmujemy decyzję, będziemy się bardzo szczegółowo wszystkiemu przyglądać. No to akurat jest może pozytywna strona, tak? Jeżeli mamy podejmować decyzję i nie będziemy szukać niczyjej pomocy, niczyjej rady, na przykład kogoś, kto jest fachowcem w danej dziedzinie, to jeżeli sami to chcemy zrobić, to bądźmy dzisiaj ostrożni, krytyczni, taka jak właśnie jest, tacy jak właśnie jest Panna. No i cóż, moi kochani, dziękuję Wam serdecznie za subskrypcję. Fajnie, że kanał się rozwija, bardzo mnie to cieszy, cieszy to moje serce. Dziękuję Wam za komentarze, za lajki, zachęcam Was oczywiście do tej aktywności cały czas. No i cóż, patrzmy na to, co Tarot chce nam przynieść na dzień dzisiejszy, na tą środę. Moi kochani, baranek ma kartę bardzo fajną, takiej energii lekkiej, radosnej, energii zabawy, radości. Być może jakieś spotkanie towarzyskie, jakaś imprezka, być może, no niby to środek tygodnia, no ale któż nam zabroni, tak? Jeżeli tak nam akurat odpowiada. A może po prostu będzie jakiś powód do świętowania, albo przynajmniej jeżeli nie już dziś, to będziecie to planować, tak? Bo wydarzyło się coś, co daje nam powód do radości, do świętowania. Chcemy się spotkać z naszymi najbliższymi, aby razem tę radość z nimi dzielić. No więc może w ten sposób. Przestrzegam, bo to takie tylko jedno małe ostrzeżonko. Gdyby komuś się w pracy gdzieś tam jakiś romans szykował, no to przed tym Was przestrzegam, bo to zazwyczaj dobrze się nie kończy, takie romansowanie w pracy, więc na to uważajcie i przed tym, tak jak powiedziałam, przestrzegam.
Jeżeli chodzi o byka, no byczek, energia materii, energia pieniędzy, nowe pomysły, które wdrażasz w drogi byku tutaj już jakby w działanie, tak, bo to już jest taka strona bardzo materialna, bardzo pieniężna i wtedy się już ta rzecz jakby materializuje, tak? Mamy wszelką ku temu pomoc z zewnątrz, z góry, od innych ludzi i możemy rzeczy materializować, nasze plany, tak? To może być moment, kiedy chcemy zainwestować właśnie w ziemię, w dom, w zakup domu, tak, czy mieszkania. O takich rzeczach myślimy, takie rzeczy planujemy. Generalnie karta powodzenia finansowego, na pewno tutaj w tej karcie przybywa nam pieniędzy. No i oczywiście, tak jak mówię, chcemy je w coś zainwestować, więc może to być zakup czegoś. Jakieś dodatkowe pieniądze mogą też do nas nadejść. Moi kochani, byk, bliźniak. Bliźniak, no tutaj troszkę karta gorsza, tak? Coś się dzieje i to tak bardzo dla nas niespodziewanie, nagle coś się wali, coś się sypie, tak? Być może rozpada się coś, co miało dla nas jakieś duże znaczenie, ale prawda jest taka, że było zbudowane na jakichś takich niesolidnych podstawach. Fundament był kruchy, tak zwane zamki na piasku, tak? To może być kwestia związkowa, to może być kwestia coś w naszej pracy, na przykład, jeżeli do czegoś się nie wystarczająco przykładaliście, niewystarczająco byliście przygotowani, no coś się może nie udać, coś się może rozsypać. Ale też oczywiście przestrzegam w tej karcie przed upadkami, szczególnie jeżeli byście gdzieś tam chcieli się za czymś wspinać na jakąś wysokość, wchodzić po jakiejś drabinie, po jakichś schodach dziwnych, ruchomych, że tak powiem, to bardzo na to uważajcie, bo można się tutaj po prostu potknąć, nie tyle potknąć, co spaść raczej z czegoś, o, w ten sposób i zrobić sobie krzywdę, więc przed tym Was przestrzegam. No oczywiście nie sposób też w tej karcie nie powiedzieć o jakichś takich sytuacjach typu, nie wiem, pożar, powódź, o sytuacjach, kiedy los odbiera nam jak gdyby wszystko, nawet właśnie poprzez naturę też. No ale mam nadzieję, że to jest tylko taka ogólna energia, która nie będzie nikogo dotyczyć bezpośrednio. Moi kochani, raczek. Raczek dzisiaj poprawa sytuacji generalnie, możesz odczuć takie coś, powodzenie cię gdzieś tam dosięgnie i będziesz dzisiaj mieć bardzo dużą energię, bardzo dużą chęć do działania. Więc być może właśnie chodzi o tą jedynkę, która pcha do działania, która poddaje nowe plany, nowe pomysły do realizacji. Właśnie dzisiaj znajdziesz w sobie siłę, aby ruszyć z tymi nowymi planami, aby je wdrażać. Bardzo fajna energia, nawet rzeczy, które wydawały Ci się na przykład do tej pory jakieś ciężkie, nie do przeskoczenia, wydawało Ci się, że nie poradzisz sobie z tą czy inną sytuacją.
Dzisiaj na pewno dasz sobie radę, więc możesz śmiało się brać właśnie nawet za te takie ciężkie tematy, które powiedzmy od jakiegoś tam czasu są spychane gdzieś tam na bok, na bok, na bok. No to dzisiaj się za to zabierz i na pewno sobie poradzisz i czeka cię powodzenie, tak? Zrealizujesz wszystko. Ostrzeżeniem przy tej karcie jedynie może być to, aby przy tej realizacji właśnie takich różnych cięższych tematów, żeby uważać na, no może najogólniej rzecz biorąc, na swój egoizm, żeby nie było tak, że patrząc tylko i wyłącznie na siebie, na moje ja, żeby nie było tak, że krzywdzicie osoby, które są wokół, naszych najbliższych w zasadzie, tak? Żeby nie było, że oni doznają od nas krzywdy, bo my zakładamy klapki i idziemy tylko patrząc na jeden kierunek, na to nasze ja i na ten nasz czubek nosa. Więc przed tym przestrzegam. Moi kochani, lewek. Lew dzisiaj w energii maga, czyli bardzo duża siła też do tworzenia, do kreacji. To jest właśnie też ten start, ten początek, więc współgra doskonale z energią dnia w postaci tej jedynki. Mag to zresztą też jedynka, tak? Więc masz, lwie, wiele możliwości, masz wiele talentów i wszystko to w Twoich rękach. Możesz wykorzystać tę swoją siłę, tę swoją energię, aby właśnie tworzyć, aby rozpoczynać jakieś nowe projekty, nowe plany. To może być nawet jakaś własna działalność, rozpoczynanie w każdym razie nowego etapu w życiu. To jest bardzo dobry czas na komunikację. Masz też bystry, taki otwarty, świeży umysł, więc przepływ jakby tutaj informacji w jedną, w drugą stronę będzie na bardzo fajnym poziomie. No i cóż, na pewno w tej karcie nie podejmiesz jakiejś pochopnej decyzji, tylko namyślisz się. W drugą stronę, gdybyś to ty się miał spotkać z magiem, drogi lwie, no to miej taką świadomość, że zdarza się tak, iż mag no nie zawsze, powiedzmy, jest taki uczciwy i prawdomówny. Więc taka mała dygresja. Na to zwracaj, drogi lwie, uwagę. No i moi kochani, panna. Panna dzisiaj w karcie zmartwienia, tak? Być może bezsenna noc za tobą, być może coś spędza no, z twoich powiek właśnie sen. Być może projektujesz sobie takie rzeczy, które jeszcze się tak naprawdę nie wydarzyły, ale ty już sobie wyobrażasz, że mogłaby być taka lub inna sytuacja. Oczywiście mówię o tej negatywnej stronie, tak? Bo tu nie chodzi o takie pozytywne projektowanie i kreowanie do przodu, tylko właśnie o te takie negatywy, które widzimy, które wyolbrzymiamy i pomimo tego, że tego wcale jeszcze nie ma, to się nie dzieje, ale my już w głowie właściwie żyjemy w tym takim pesymistycznym świecie, który sobie tworzymy. Więc przed tym przestrzegam, bo to jest bardzo ciężka energia, która bardzo nas ciągnie na dół, może nas doprowadzić do załamania nerwowego, na skraj depresji, może nas doprowadzić do takiego momentu, kiedy zostajemy sami ze sobą, z własnymi decyzjami, z własnymi myślami, nie umiemy sobie z tym poradzić. Mamy poczucie błędu, poczucie jakiejś tam niemocy, poczucie, że podjęliśmy być może jakieś złe decyzje, że jesteśmy sami, żałujemy wszystkiego. No bardzo ciężka, ściągająca w dół energia. Więc tutaj, droga panno, postaraj się jak najbardziej, być może nawet właśnie analitycznie i krytycznie się temu przyjrzeć, co myślisz. Tak abyś nie wpadała w tą taką negatywną projekcję, tylko żebyś bardziej oparła się na faktach. Bo jeżeli ci się coś dzieje, to wtedy się tym zajmiesz, tym problemem, jeżeli on się już wydarzy. Ale dopóki nie ma tego problemu, nie ma tej rzeczy, to nie kreuj, nie wyobrażaj sobie, że ta sytuacja już ma miejsce, bo tak nie jest. No i moi kochani, waga. Waga dzisiaj w energii pieniędzy, dodatkowego zarobku, takie bezpieczeństwo finansowe, które poparte jest na przykład wsparciem rodziny, jakie mamy. Więc to takie poczucie, że w razie potrzeby mamy się do kogo zwrócić o pomoc, mamy się na kim wesprzeć, jesteśmy częścią jakiegoś większego właśnie klanu, rodziny i bardzo dobrze się z tym czujemy, bo to nam daje duże poczucie bezpieczeństwa, dużą taką stabilizację, więc bardzo fajna karta. Może też tak być, że ktoś z rodziny, z naszych bliskich zwróci się do nas o pomoc. No więc jak najbardziej my tej pomocy wtedy w tej karcie udzielamy. Skorpion, moi kochani, skorpion w karcie Eremity, czyli moment w naszym życiu, kiedy chcesz tutaj, drogi skorpionie, odsunąć się troszeczkę od ludzi, nie szukasz towarzystwa, wręcz przeciwnie, szukasz izolacji, troszkę samotności, chcesz sobie pewne rzeczy w głowie poukładać, chcesz sobie może poszufladkować troszkę, tak, swoje myśli, swoje jakieś tam plany poukładać, dokładnie przeanalizować, tak. Korzystaj tutaj ze swojej mądrości, ze swojego doświadczenia. Jeżeli stajesz przed jakąś decyzją, z pewnością tutaj będziesz te decyzje podejmować też sam. Tak jak mówiłam na początku tej energii jedynki, tu się jakby potwierdza, skorpion staje sam z decyzją, nie pytasz nikogo o radę, nie szukasz pomocy, bierzesz to na swoje barki, właściwie ciężar odpowiedzialności za tą decyzję i podejmujesz ją sam. No więc tak.
No i moi kochani, strzelec, a strzelec dzisiaj w energii siły, tak? Więc kierunek, w jakim idziesz, drogi strzelcu, jest prawidłowy, bardzo dobry. Masz dużą siłę, masz duży optymizm, masz dużą taką energię wewnętrzną. Za cokolwiek się nie weźmiesz, to ci się uda, to ci się powiedzie, bo masz no, ku temu jakby, tak jak powiedziałam, siłę, energię i moc, aby te swoje plany realizować. W każdym bądź razie na pewno idziesz w dobrą stronę. Na końcu tej drogi czeka zwycięstwo i sukces. To jest też karta oczywiście dużej namiętności, więc być może dzisiaj strzelec stanie wobec osoby, która taką właśnie namiętność w tobie, drogi strzelcu, wzbudza, albo to może ty w kimś taką dużą namiętność i pasję wzbudzisz. Może też tak być. Koziorożec, moi kochani. Koziorożec w karcie złodzieja, w karcie kłamcy, oszusta, więc tradycyjnie przed tym ostrzegam. Nie stwarzajcie sytuacji, w których moglibyście paść ofiarą jakiegoś złodzieja, jakiegoś oszusta. No i uważajcie też na wszystko, co do Was dzisiaj przychodzi, jakakolwiek informacja, ktoś coś Wam mówi, przekazuje. Bądźcie ostrożni, nie bierzcie wszystkiego na słowo. Po prostu przy każdym takim zdaniu, które ma na celu coś tam wprowadzić do Waszego życia, jakąś zmianę, czy o czymś tam Was ktoś informuje, po prostu zatrzymajcie się i powiedzcie, sprawdzam, tak? I analiza krytycznie, słowo po słowie, szczególnie gdybyście mieli podpisywać jakieś umowy, to zwracajcie na te tak zwane drobne druczki, tak, drobne maczki na dole. No bądźcie ostrożni, nie podpisujcie dzisiaj niczego na zasadzie, że ktoś Wam podsuwa, a Wy to parafujecie. Nie róbcie takich rzeczy, absolutnie. Wszystko sprawdzajcie i to sprawdzajcie nawet kilka razy. Moi kochani, wodniczek. Wodniczek dzisiaj w energii pazia ognia, czyli cóż, bardzo młoda energia. Albo spotkasz się z kimś młodym, takim właśnie bardzo młodzieńczym w swojej energetyce, albo ty sam, drogi wodniku, tak się poczujesz, pełen chęci do działania, pełen energii, możesz coś rozpoczynać, możesz jakiś nowy projekt realizować. Tutaj jeżeli gdy byłoby tak właśnie, że wchodzisz z jakąś realizacją nowego projektu, za coś nowego się bierzesz, być może coś, co planowałeś od jakiegoś czasu i teraz już wchodzisz jakby w realizację tego, tak? No uważaj, żeby nie było tylko tak, że dorwie cię tutaj słomiany zapał. Czyli zaczniesz, natomiast zabraknie ci konsekwencji, cierpliwości do realizacji tego planu, no bo jeżeli tego zabraknie, to na pewno ten projekt zwycięstwa i sukcesu tutaj Ci nie przyniesie. Więc przed tym przestrzegam, żeby to nie było tak, że ten zapał jest krótkotrwały i taki słomiany. Ale ogólnie energia, jeżeli chcesz spędzić ten dzień aktywnie, czy na zasadzie, nie wiem, jakiegoś tam powiedzmy wyjścia, uprawiania sportu, spotkania się być może z przyjaciółmi, ale właśnie w taki aktywny sposób, to jak najbardziej bardzo fajny czas ku temu. Możesz tworzyć, masz ku temu siłę jak najbardziej. No i moi kochani, rybka, a rybka z kolei w darze intelektu, czyli bardzo możliwe, że albo jakaś przyjemna rozmowa dzisiaj Cię czeka z kimś miłym, a może jakąś książkę fajną przeczytasz, która Cię zainspiruje do czegoś, która obudzi w Tobie jakieś pokłady do tej pory dla Ciebie nieznane. Może też tak być, że czegoś się dowiesz. Jakaś prawda do Ciebie dotrze. No i tutaj wtedy mogłoby to troszeczkę gorzej wyglądać, bo ta prawda mogłaby niestety powodować chęć pewnych rzeczy, odcięcia pewnych rzeczy, tak? Zakończenia pewnych rzeczy, bo to tak też może być. Prawda tutaj w tym momencie może być bolesna. Mogłaby sprawić, że będziesz smutna, rozczarowana, będziesz się martwić, no i podejmiesz taką decyzję, droga rybo, że niestety, ale odcinam coś od siebie. Z drugiej strony, jeżeli odcinamy coś negatywnego, to tak naprawdę to jest pozytywny zabieg. Nawet jeżeli on boli w tym momencie, kiedy go wykonujemy, z perspektywy czasu okazuje się, że to jest dla nas na korzyść i to jest dla nas pewnego rodzaju zwycięstwo. Więc jeżeli nawet byś stanęła wobec takiego właśnie trudnego zadania, popatrz na to w ten sposób, że to jest dla mnie zwycięstwo. Odciąć się od, nie wiem, od kłamstwa, od jakichś negatywnych energii, to da Ci na przyszłość bardzo pozytywny wydźwięk. No i tego Ci, droga rybko, życzę. A dla Was wszystkich, kochani, życzę Wam cudownej środy, no i do usłyszenia już jutro.